Sam jestem profesorem, nauczycielem akademickim, stąd wiem, jak ważne jest życie akademickie. Często wspomnieniami wracam do tych czasów, kiedy sam byłem studentem. To jest właśnie czas nawiązywania kontaktów, to jest czas poznawania ludzi. To pozostaje potem na całe życie. Uniwersytet Medyczny w Białymstoku jest jedną z takich uczelni, która posiada wspaniałą renomę europejską. Tu przyjeżdżają młodzi ludzie ze Skandynawii, z innych państw unijnych, tu się uczą i także inne uczelnie białostockie, jak Politechnika Białostocka czy Uniwersytet w Białymstoku, mają swój specyficzny, bardzo pozytywny klimat. Proszę Państwa, tak z rozrzewnieniem patrzę, z rozrzewnieniem wspominam te czasy, kiedy sam byłem studentem. To był naprawdę wspaniały okres.
Bardzo proszę o głos na pana Karola Karskiego, na pana profesora. To jest numer 2 na liście numer 7 Prawa i Sprawiedliwości.
Bardzo dziękuję.